Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj, dla ceny Bitcoina.
Yes, guys, Bitcoin is in absolute free fall mode.
Bitcoin w tym momencie jest dosłownie w trybie spadku. Ludzie szaleją tak samo jak szaleje cena Bitcoina.
And people are going crazy right now, as the prices for Bitcoin are going crazy as well.
Ludzie pytają się mnie, o co tutaj chodzi.
Everyone is asking me, what the heck is happening here?
Tak, przez ostatni czas nie wstawiłem żadnego filmu, czekałem właśnie, aż nadejdzie jakaś większa zmienność.
And yes, I was not making a video for some time.
Ta zmienność nie jest na pewno taką, jakiej oczekiwaliśmy i tyle czasu czekaliśmy.
I was waiting for finally some volatility coming in. And this, dear ladies and gentlemen, is certainly not the volatility we've been waiting for.
Kolejnym pytaniem jest, jak nisko Bitcoin może teraz zejść?
Now the question is, how much lower can Bitcoin go?
Co tak naprawdę jest powodem tych spadków?
What is happening? Why are we going lower?
Jakich targetów cenowych możemy się spodziewać?
What are the price targets? And of course, some people are asking, are you still in your Bitcoin and Ethereum trade?
Oraz jak wiele osób teraz pyta się, czy wciąż jestem w moich pozycjach? Tak, jestem w całości, są one warte teraz w sumie dwa miliony dolarów.
All in all, more than two million U S dollars here in position size.
O tym wszystkim sobie teraz powiemy.
Well, let's talk about that.
Tak samo jak o prawdziwych powodach spadku Bitcoina.
I wanna talk about everything. And of course, also about the, quickly go back to the framework, the reasons for this crazy dump for Bitcoin.
Panie i panowie, jeśli właśnie teraz mnie oglądacie, to proszę was o polubienie, podzielenie się nim ze swoimi znajomymi, po prostu zróbcie hałas dla algorytmu YouTube'a.
Dear ladies and gentlemen, if you are tuning in here for today, please like this video, share it with your friends, leave also in the comment section, but most importantly, take a second out of your day, go down below and press this little bell icon, uh, this little like icon.
To zajmie wam tylko sekundę z całego dnia, a może tak wiele mi pomóc. Naprawdę to doceniam. Dzięki temu możemy podzielić się tym filmem z większą częścią świata.
I would truly appreciate it as it helps to carry this content out into the world. Now let's um, go straight into the content.
Tak, wiem, potrzebny jest mi fryzjer, mam już umówione spotkanie, ale teraz są ważniejsze rzeczy do roboty, kiedy cena bitcoina szaleje.
And I know I need a barber appointment very, very soon. I know that, but of course, now when the Bitcoin price is going crazy, there are more important things to do, especially talking about the Bitcoin price.
Zmieńmy sobie zakres na świece trzydniowe.
So now let me go from the four hourly up to the day, uh, to the three daily.
Powiem wam, że tak, mamy aktualnie F U D na rynku, ale jeśli oddalimy teraz na wykresie, to te wszystkie rzeczy nie wyglądają tak przerażająco jak na mniejszych zakresach czasowych.
And I wanna tell you, yes, yes, there is some F U D right now. Yes, we are going lower. But if we are just zooming out, things don't look as extreme as they may look in the on the shorter time frames.
Cena bitcoina wciąż znajduje się w uchwycie kubka z formacji. Tak, cena nie będzie wiecznie tutaj się znajdować, ale przynajmniej mamy to.
If we pull this a little bit longer, you can see Bitcoin is still in the handle.
Kilka dni temu mieliśmy ten wystrzał ceny w górę i cena dotknęła poziomu oporu.
And yes, this can't go on forever, but at least, and this was here a few days ago, we got this pump towards the upside and we retested here the downward sloping resistance.
Wciąż wszystko jest naprawdę dobrze. A jeśli chodzi o formację kubka z uchwytem, gdzie targetem cenowym je-, jest ten wysoki poziom, powiem o nim później, to wciąż jest w grze.
Now still we are perfectly fine. And actually this cup and handle pattern with where, where the price target is all the way up here, I wanna talk about that just in a bit, is still perfectly in play.
Układ formacji jest aktualnie niezagrożony. Nawet przy tym spadku cenowym wciąż mamy tutaj jeszcze przestrzeń.
We have the handle, we have the cup, and even with this breakdown, there is still more air towards the downside. Bitcoin has to hold twenty-four thousand to twenty-four thousand five hundred, twenty-four thousand more or less it is, is the price target which we have to hold.
Bitcoin musi utrzymać poziom dwudziestu czterech tysięcy pięciuset dolarów i właśnie dlatego wciąż jestem w mojej pozycji. Kluczowa struktura rynku nie została jeszcze przerwana.
This is why I am still in my trade on Bitcoin and on Ethereum, because key market structure is not broken yet. As long as Bitcoin holds this line here, this important line, as long as we are holding this line, I am staying in my trade and I am still on hold with increasing my position size, because the moment Bitcoin hopefully, potentially breaks here the thirty-two thousand U S dollar levels, forty-eight thousand would On for Bitcoin.
Tak długo jak Bitcoin utrzymuje tą ważną linię, ja pozostaję w moich pozycjach. Jeśli chodzi o powiększenie mojego trade'u, to czekam. Moment, w którym mam nadzieję potencjalnie przebije poziom trzydziestu dwóch tysięcy dolarów, to kolejnym targetem będzie poziom czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów.
And of course, I am not telling you jump into a long position right now, especially when we have not broken resistance, and especially when we are looking at the market, at the news landscape, and also at this crazy resistance being above us.
Oczywiście nie mam tutaj na myśli, że musicie wskakiwać w ogromne pozycje na wzrosty, w szczególności kiedy nie mamy przebitej linii oporu oraz obecne warunki na rynku są jakie są.
I am not telling you we are entering the next bull market next week.
Nie mówię, że wkroczymy w kolejny rynek byka w kolejnym tygodniu.
We are in summer for Bitcoin, and Bitcoin summer is usually a very boring, boring sideways, slightly downwards action price for uh, price time for Bitcoin.
Mamy aktualnie lato na rynku, wakacje dla Bitcoina są zazwyczaj bardzo nudne. Mamy dużo ruchu bocznego oraz lekkie wzrosty i spadki cenowe.
So this is not something or some, some moment where I would definitely like go in and go crazy for Bitcoin, but I'm definitely telling you guys, it's not the moment to, to start and, uh, like sell all your Bitcoin, to break out in F U D, just because the prices are breaking a little bit lower here, even though the news, and this is something I wanted to talk about, are yeah, shaking the markets right now.
Więc nie jest to jakiś moment, w którym na pewno bym wchodził w szalenie w Bitcoina, ale zdecydowanie mówię ci, nie jest to moment, żeby zacząć sprzedawać wszystkie swoje bitcoiny tylko dlatego, że cena spadła trochę niżej, pomimo tego, że wiadomości, o których chciałem porozmawiać, wstrząsają rynkiem w tej chwili. Tak jak widzisz, wszystkie duże media ogłaszają: S E C uderza w serce kryptowalut, oskarżając Binance i C E O C Z.
As you can see, like the New York Times and like all the big outlets announcing, S E C strikes at the heart of crypto with charges against Binance and the C E O Changpeng Zhao.
Teraz pytaniem jest, czy to jest słynna liczba numer cztery, czy jest to tylko F U D, czy nie?
Now the question is, is this the famous number four? Is this F U D or not? Well, you have these news outlets actually reporting the U S Securities and Exchange Commission has charged cryptocurrency giant Binance and its founder Changpeng Zhao with breaking security rules.
Wiadomości raportują, że giełda papierów wartościowych U S A oskarżyła giganta kryptowalut Binance, jak i jego założyciela Changpeng Zhao za złamanie zasad. Jest to atak na serce krypto.
It's an attack at the heart of crypto.
Binance jak do tej pory jest największą giełdą kryptowalut i Changpeng Zhao, znany w branży jako C Z, jednym z najbardziej wpływowych graczy.
Binance is by far the world's largest crypto exchange, and Changpeng Zhao, known as the industry in the industry as C Z, one of the most influential players.
Więc teraz oczywiście pytaniem jest, czy jest to F U D?
So now, of course, the question is, is this F U D or not?
Ponieważ jeśli to nie jest F U D, to szanse są na ogólne załamanie rynku krypto, co nie będzie zbytnio korzystne dla Bitcoina w krótkim, jak i średnim zakresie czasowym.
Because if this is not F U D, chances are that, of course, some crackdown on crypto in general, regulatory crackdown, can be not all too beneficial for Bitcoin itself, at least in the short and mid-run.
Długoterminowo nic się nie zmieni.
Long term, nothing would change.
Chciałbym się tutaj chwilę zatrzymać i powiedzieć, hej, te wiadomości dopiero co wyszły, więc nie chcę siać żadnego F U D u, ale jest to coś, co trzeba monitorować.
I wanna lean back and I wanna say, hey, these news were just breaking right now, so I don't wanna break out in any F U D, but this is of course something to monitor. Be careful about that.
Bądź na to ostrożny.
I am personally still trading Bitcoin.
Osobiście wciąż traduję Bitcoina i jeśli również chcesz to robić, to poniżej zostawię coś dla ciebie.
If you wanna be trading it as well, I'm leaving you something down below.
Możesz zeskanować kod Q R lub zejść poniżej do opisu.
You can scan the Q R code or you go into the pinned comment, and here you can see a one thousand U S dollar free position on Bitcoin.
Tutaj widzisz tysiąc dolarów darmowej pozycji na Bitcoin. Jeśli klikniesz w link, zobaczysz coś takiego i będziesz mógł odebrać teraz.
If you click the link, you will see this, and you can claim now.
Dostaniesz tysiąc dolarów darmowej pozycji za tylko sto dolarów depozytu.
You get a one thousand U S dollar free position with a hundred dollar deposit only.
Jeśli wpłacisz tylko sto dolarów, dostaniesz tysiąc dolarów darmowej pozycji.
If you have a hundred U S dollar deposit only, you get a one thousand U S dollar free position, one hundred dollar deposit, one thousand dollar free position.
Zejdź poniżej do opisu, kliknij w link, zarejestruj się i wpłać depozyt. Takie to proste.
In the pinned comment down below, click register deposit. It is easy as that. Dear ladies and gentlemen, this is already it for today.
To by było tyle na dzisiaj. Wiem, że było krótko, wiem, że nie było mnie tutaj przez tydzień, ale nic się nie działo.
I know it's a short one. I know I wasn't here for a week or so, but there was just nothing going on.
Teraz wracam do was.
Now I'm back on track with you guys.
Rynek szaleje i myślę, że najbliższe dni będą całkiem interesujące.
The markets are crazy, and I think the next few days are gonna be pretty interesting. Thank you so much for watching, and we are going to see each other very soon with the next M Crypto, as always, guys.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze.
As always, bye.
Bye bye.
Bye.